Witam wszystkich, tu Hikomikos, pokażę wam rozpakowanie boosterka z serii Call of Legend. Mam tu boosterek z Groudonem, a w środku kryją się takie karty jak Clefairy, Magmar, Phanpy, Vulpix, Magikarp, Bayleef Reverse, Deoxys Holo, Flareon, Riolu i Darkness Energy. Otworzę w takim razie jeszcze jeden boosterek. Mam boosterki z tej serii na wymianę, jakby ktoś chciał. To można do mnie pisać. Mamy tu szybko, bo mam minutę tylko na nagranie. Totodile, Pineco, Clefairy, Mawile, Tangela, Ho-Oh Reverse i Tangrowth jako rzadka karta, Fluffy, Copycat i Mime Junior. Komentujcie, oceniajcie, jeśli chcecie wiedzieć o każdym moim nowym filmiku. Kliknijcie w subskrybuj, zapraszam was na mój profil Facebook, com/Hikomikos, Twitter i Google+. To tyle, na razie, cześć.